Hej, witam się z wami już oficjalnie w nowym vlogu. Żałuję, że nie możecie zobaczyć tych pięknych kolorów, aparat tego niestety nie oddaje. Ja sobie już wróciłam z pracy i postanowiłam, że wybiorę się na taki spacer lekki. Z 8 godzin przy biurku to jest zdecydowanie za dużo. A tutaj mam koło siebie park. O, stanę tak ładnie, żeby mieć ładne tło. Korzystam z okazji i vloguję. Nie lubię, szczerze wam powiem, nie lubię, jak vloguję i jak ktoś się na mnie patrzy. Niekomfortowe to jest dla mnie chodzić po <laughs> mieście z kamerą. No. Dzisiaj miałam fajny dzień, zobaczcie, jakie piękne drzewa, jak to wszystko pięknie wygląda. Żałuję naprawdę, że aparat nie oddaje tych wszystkich kolorów jesieni i właśnie za to lubię jesień. Za te kolory. Akurat jest koło 17, ja wyszłam wcześniej z pracy, więc ludzie jeszcze z pracy wychodzą. Cofnę się do tego pięknego tła. Jezu, wszyscy zdjęcia robią <laughs> pięknych drzew i pięknych kolorów. Wszyscy wyszli nagle z aparatami i idą sobie do parku robić zdjęcia, bo naprawdę są piękne kolory na drzewach i to wszystko pięknie wygląda. Tylko że niestety na niebie zaczynają pojawiać się chmury, co zwiastuje, że będziemy mieli burzę zapewne albo będzie padać. Przepraszam, że nie wypowiadam się zwięźle i jakoś tak zdań nie składam, ale po prostu już wchodzę w miasto, przepraszam. Wchodzę w park, a to jest no garstka ludzi. <laughs> Dlatego dobra, ja znikam.
One eternity later.
I ja wiedziałam, że to tak się skończy. <laughs> Te chmury nie zapowiadały nic dobrego. Na szczęście mam ze sobą parasolkę, więc mogę się zakryć. W razie co, gdyby ktoś szedł i <laughs> chciał się patrzeć, to tylko robię siup i zakrywam się, w zależności od tego, z której strony idzie. Leje, słuchajcie, powiem wam, leje. Prognoza pogody na przyszłe 2 miesiące. Piździ. To widzicie? Ja już mam przemoczone stopy. O fuck, ale kałuża. Demno. Ja no nie przejdę.
Już czuję, że mam przemoczone stopy i dżinsy. Stopy, buty i do połowy dżinsy. Także od razu jak wchodzę do domu, to będzie pranie jak nic po prostu. Wow. Dziwne uczucie mieć zamoczone nogi. Do czorta z tą pogodą. I ta kałuża. Okej. A tak już teraz całkiem na poważnie, właśnie wróciłam do domu. Słuchajcie, jaka jest ulewa na dworze, ale zauważyłam, że to nie tylko deszcz pada, ale i deszcz ze śniegiem. Czyli mamy oficjalnie pierwszy śnieg zaliczony. Pierwszy śnieg nas odwiedził. Odwiedził. <laughs> Nie wiem, czy to ma kompletnie sens, mówiąc, że śnieg nas odwiedził. Ale wiecie, o co mi chodzi. Jestem totalnie rozkojarzona po dzisiejszym dniu. Musicie mi wybaczyć, ale jeszcze muszę się przyzwyczaić do vlogów i do vlogowania w mieście, między ludźmi. Zawsze jestem bardzo speszona i nie wiem, jak na to reagować. Jąkam się, zaczynam się denerwować, nerwowo uśmiechać, nerwowo patrzeć naokoło, czy nikt nie idzie, czy nikt nie patrzy, bo jednak wiecie, chodzenie z kamerą po mieście to niecodzienny widok, więc dlatego musicie mi wybaczyć moje zdenerwowanie. Mam nadzieję, że to rozpracuję i się przyzwyczaję do kręcenia, bo dajecie mi motywację. Wasze subskrypcje, a widzę, że z dnia na dzień przybywa ich coraz więcej, więc jestem bardzo zadowolona. Widzę, że chcecie mnie oglądać, więc bardzo się z tego cieszę. Teraz właśnie chciałam na poważnie już zacząć moją przygodę z YouTube'em, ponieważ ona do tej pory nie była taka poważna, nie trwała, trwała długo, ale nie była poważna. W sensie zawsze było coś innego, nigdy nie miałam czasu na takie konsekwentne dodawanie filmików, zawsze było coś, zawsze był jakiś powód, żeby no nie nagrywać. Zawsze każdy miał jakieś ale... Oj, nacisnęłam na kuchenkę. Płytę indukcyjną, ona wyczuwa. Mniejsza o to. Zawsze był jakiś powód, żeby nie nagrywać i zawsze było jakieś ale z tej czy z innej strony, więc teraz postanowiłam na poważnie się zająć tym YouTube'em. Także jeżeli macie sugestie, jakie filmiki chcielibyście oglądać na moim kanale, to będę bardzo Wam wdzięczna za sugestie.
Zobaczcie, tam z tyłu zapaliłam sobie ten świecznik z Pepco, z haula, z Pepco, z zakupowego haula. Mam dla Was pewien patent. Uchylę Wam rąbka tajemnicy. Uważajcie teraz, co powiem, bo to będzie bardzo ważne i przydatne. Chcemy sobie zapalić taki właśnie długi lampion. Nie wiem, może wiecie, przepraszam, jest ciemno. Może znacie, może wiecie. Muszę odsłonić żaluzję. Będzie jaśniej. Nastanie jasność. Postawię Was tutaj, tutaj trochę ciemniej, więc nie będzie mnie widać, ale nie wiem, czy znacie taki patent na rozpalenie świeczki. Jeżeli macie właśnie tak duży lampion, to właśnie wykorzystujemy do tego co? Makaron spaghetti. Podpalamy sobie końcówkę, ewentualnie możemy odłamać i mieć świeżą końcówkę, bo tam to już jest trochę zjarana, że tak powiem. Podpalamy. Oczywiście, jeżeli macie mniej niż 15 lat, róbcie to jak najbardziej pod nadzorem rodziców. Zapalamy. Bierzemy, dajmy na to tak ten lampion. O ile Wam makaron nie zgaśnie, o, w moim przypadku niestety zgasł, podpalamy po prostu jeszcze raz do momentu, aż ten płomień będzie... Ten płomień będzie dość duży, tutaj jak na złość. Tadam! Zapaliło się i zgasło, oczywiście. Ale generalnie chodzi o to, żeby się nie poparzyć i żeby nie musieć używać zapalniczki. Taki patent ode mnie dla Was. Totalnie za darmożkę. W taką pogodę uwielbiam palić świeczki, słuchajcie. To mnie relaksuje, to mnie wprowadza w dobry nastrój. A poza tym roznosi się bardzo fajny zapach po całym mieszkaniu. O. I wszystkie świeczki już zapalone. Zero palcy poparzonych. Można działać dalej. Został mi z wczoraj jeden burger, więc taką kanapkę sobie zrobiłam z serem i właśnie z tym burgerem na szybkości. Muszę trochę ogarnąć w kuchni. Spakować zmywarkę, zapakować ją na nowo. Wstawiłam pranie. Jeszcze zostały mi dwa prania do zrobienia. Muszę podzielić to na dwie kubki, bo niestety ta cała kubka się nie zmieści do pralki. Mam dużą pralkę z małym bębnem. Dobry, dobry chleb w Biedronce.
Mam jeszcze dwa w zamrażarce. No, także jeżeli chodzi o takie sprawy, to tak to u mnie wygląda teraz. Wstawiam drugie pranie i tak pomyślałam, że podzielę się z wami informacją, ponieważ w Biedronce teraz jest promocja na ten płyn Eden. On jest teraz za 7,99 bodajże. Wybrałam ten, ponieważ no, ładnie pachnie, najładniej z tych wszystkich zapachów. I do tej pory miałam niebieski jeden, ale teraz sobie wybrałam różowy, bo była promka. Więc jeżeli chcecie kupić po taniości fajny płyn do płukania, to polecam właśnie Eden z Biedronki. I nie dostałam za to pieniędzy, to nie jest reklama, tylko po prostu akurat używam, akurat przyszło mi to do głowy i chciałam się z wami z tym podzielić. Także taka tylko szybka informacja ode mnie. No dobra. Dobra, to miłej zabawy i do jutra w takim razie. No, pa pa. Tu, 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 tu. Pa, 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 pa. Skoro już jesteśmy w łazience, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ponieważ działa pralka, tak jak już wam wcześniej wspominałam, ponieważ prawie w każdym vlogu pokazuję wam, jak się maluję, to teraz czas na takie mini get unready with me. Pierwszą rzeczą zawsze, od której zaczynam, to jest spięcie grzywki, ponieważ myję całą twarz i nie chcę omijać czoła, dlatego sobie zawsze tą grzywkę biorę do góry. I mam taki specjalny pasek z Rossmanna. Zawsze sobie te włosy, oj, odwrotnie wziąłem. Zawsze sobie te włosy, słuchajcie, na samej górze spinam. Dobra. Dobra zupa z bobra, lepsza z wieprza. Przechodzimy dalej. Dalej, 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 dalej. Dobra, i skoro już mamy wszystkie włosy weg, aus Gesicht, to możemy sobie już działać. I do zmywania twarzy używam takiej pianki właśnie z Hello Body Coco Fresh Detox Face. Chyba wam już wcześniej o tym mówiłam. Nie pamiętam, przepraszam Was. I używam do tego tej, o, znowu Messenger, przepraszam. Używam sobie takiej szczoteczki z Allegro. Ona jest świetna i przypomina Foreo, chociaż to nie jest Foreo, to jest firma Esperanza. Kupiłam na Allegro za 30 zł, ale działa. Wibruje fajnie. A, nie wiem, ja nie potrzebuję Foreo, mi się ta totalnie sprawdza. Także sobie przygotuję i zmoczę twarz. Specjalnie podczas prysznica nie myłam twarzy, żeby pokazać Wam właśnie, jak robię demakijaż. I najpierw zaczynam sobie właśnie od masażu twarzy połączonym ze zmywaniem makijażu, właśnie tą szczotką i tą pianką.
I sobie tak 3 minuty. Nie odmierzam czasu tak co do sekundy, więc mniemam, że to tak 3 minuty mi zajmuje. Zobaczcie, prawie moja maskara już mi w sumie opadła pod powieki, pod dolną powiekę właściwie i wyglądam jak panda. Zawsze pod koniec dnia mam takie mega resztki make-upu, szczególnie jak tylko się pomaluję delikatnie. A maluję się koło godziny 6, więc już jest godzina po 19. Dlatego ten makijaż może po prostu już się nie trzymać. Dobra, twarz mamy już czerwoną. To znaczy, że wszystko działa. Wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj na wąsie wyczesuję sobie wąsa. Dobra, i lecimy dalej. Zmywam. Też używam tej pianki do demakijażu oczu. Nie używam już tego płynu z Be Beauty z Biedronki. Swoją drogą on mi starczył na mega długo, nie pamiętam już nawet kiedy go kupowałam. Ale też miałam przedłużane rzęsy. Więc też przez pewien czas no, nie miałam jak używać, bo nie miałam co zmywać. Dobra, zmyję sobie tylko twarz, szybko. Twarz i oczy i zaraz do Was wracam. Fuh. Trochę wyglądam, jakby mnie coś przejechało. Bynajmniej poturbowało. Ale wybaczcie, to po tym cudownym masażu. Skoro mamy już twarz umytą, to czas ją trochę uspokoić tonikiem też z Hello Body Coco Calm. To sobie zrobimy jako pierwsze, a jako drugie już Wam pokazuję. Użyję dzisiaj kremu Nivea. Zwykłego Nivea Soft, ponieważ robi się już coraz zimniej, a nasza skóra, wiadomo, moja przynajmniej reaguje strasznie na zimno, wysusza się mega. Więc ja na noc staram się ją bardzo nawilżyć, żeby odpoczęła, bo cały dzień noszę, wiadomo, podkład, make-up i ta skóra niestety się dusi. Mam nadzieję, że pomimo tego, że pralka działa, to Wam to nie przeszkadza, bo ja tutaj widzę straszny huk. Widzę. Ja tutaj słyszę straszny huk, ale mam nadzieję, że Wam to totalnie nie przeszkadza. Akurat tak się złożyło, że i robię vloga, i robię pranie. Niestety nie mam oddzielnej pralni. I kremujemy się, wiadomo, kremik, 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 kremik.
Chociaż wiecie co, najpierw powinnam umyć zęby, a potem krem. Aczkolwiek ja jeszcze będę coś jadła. Nie wiem jeszcze co, ale coś lekkiego, może jakiegoś owoca zjem i dlatego po prostu nie myję tych zębów, żeby dwa razy nie robić sobie roboty, ale pokażę Wam już od razu, czego używam ostatnio do mycia zębów. Colgate Max White. Bardzo dobra pasta. Używam ją naprzemiennie z białą perłą. Tak ona wygląda. Biała perła jest dość droga w porównaniu z Colgate Max White. Ale jest bardzo dobra, dlatego polecam Wam białą perłę. Lub po prostu, jeżeli zależy Wam na budżecie domowym, to możecie i taką też pastę kupić. Obie są bardzo dobre, no tylko ta jest ciut droższa. Także serdecznie Wam obie polecam. Zaparzyłam sobie moją ulubioną zieloną herbatę i położyłam się już, bo powoli kładę się spać. Jeszcze tylko obejrzę, nadrobię zaległości z YouTube'a, wstawię ten filmik, bo widziałam, że dużo vlogerek zaczęło Vlogtober. Dzisiaj dopiero wstawiły pierwszy filmik Vlogtober 1, a ja już mam go za sobą i wstawiłam go wczoraj, a dzisiaj jest Vlogtober 2. Także ja dziękuję Wam, że byliście w tym vlogu. Mam nadzieję, że ten vlog się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Do jutra. Pa, pa!